Budujesz od zera? Fundamenty to podstawa. Dosłownie. U nas zaopatrzysz się we wszystko, czego potrzebujesz, bez szukania po pięciu składach. Pustaki szalunkowe. Idealne do szybkiego i równego szalowania. Dostępne w różnych wysokościach i szerokościach, z gładkim wykończeniem. Gotowe pod zalewanie. Bloczki betonowe. Klasyczne, mrozoodporne, o różnych wytrzymałościach. Świetnie sprawdzą się pod ściany fundamentowe i podmurówki. Kanalizacja stanu zero. Mamy wszystkie materiały dopasowane do Twojego projektu. Nie musisz kombinować. Pomożemy dobrać zestaw pod Twoją działkę. Izolacja X P S. Twarde, nienasiąkliwe płyty, gotowe do izolacji fundamentów i cokołów. Sprawdzone marki i stała dostępność. Mamy wszystko na miejscu, wszystko dostępne od ręki. A jeżeli nie jesteś w stanie sam przyjechać po materiały, upoważnij do tego wykonawcę. Skontaktuj się z naszymi doradcami, a przygotujemy pełen zestaw dla Twojej budowy. Zadzwoń na podany numer telefonu, bądź napisz do nas maila. Z fundamentami nie ma żartów. Postaw dom na solidnych materiałach.